Dzień dobry Państwu. Dzidek teraz kłania się. Stegna. Ostatnio częstym gościem jestem na Mierzei Wiślanej. Zapraszam Państwa na przejażdżkę po opustoszałej Stegnie. W tej chwili mamy trzynaście stopni Celsjusza, mocny, porwisty wiatr. Taka pogoda już bardzo mocno stricte jesienna. No i postanowiliśmy, postanowiłem zobaczyć, jak wygląda, wygląda ulica, ta główna ulica Stegny. Przejedziemy się, zobacz, zobaczą Państwo, proszę zobaczyć już sami, chyba można powiedzieć, mieszkańcy w tej chwili wyszli na, na zakupy. Można gdzieś tam może pojedynczych turystów spotkać, pojedynczy kramik, na przykład tutaj po lewej stronie jeszcze upominki, ale to już jest rzeczywiście zmierzch lata. Proszę zobaczyć, naprawdę tutaj to już teraz jest już bardzo pusto. Stegna, bardzo mała wioska, natomiast, tak jak mówiłem, podkreślałem w wielu filmach, bardzo ożywia, ożywia się latem. Bardzo dużo turystów właśnie tutaj przyjeżdżają, czerpią satysfakcję z przyjazdu właśnie do Stegny. W tej chwili zbliżamy się już do takiego ronda, z którego mamy wyjazd już ze Stegny i będziemy powolutku kierowali się do Sztutowa. Proszę zobaczyć na tę ulicę. Ja nie chcę mówić tego samego co film, co <laughs> nie chcę mówić tego, tego samego, natomiast akurat mamy korek. Zdaje się, ta droga pięćset jeden wojewódzka, ona cały czas jest, cały czas jest w remoncie. No i z tego co pamiętam, firma yy, yy, remontująca tą drogę zapowie-, zapowiedziała ostatnio yy, miesięczne opóźnienie. Jak na taką inwestycję miesiąc czasu uważam, że, że to chyba nie jest aż taki długi, obszerny yy, okres. Natomiast tutaj nam się udało w tym korku jakoś tak spędzić nie za dużo czasu. No i, i powoli, powoli wybieramy się, jedziemy cały czas w stronę Sztutowa. Nie, tutaj jednak dzisiaj pracownicy mają wolne. Proszę zobaczyć, droga już cała jest zrobiona, nawet teraz tylko poprawić pobocza. Firmą, która tutaj remontuje jest, tą trasę, jest bardzo duża firma Budimex, także ona jest odpowiedzialna za, za remont tej drogi. Remont tej drogi rozpoczął się praktycznie od razu po otwarciu kanału przez kanału żeglugowego przez Mierzeję Wiślaną. Liczny, ciężki sprzęt właśnie dojeżdżający na, na tą budowę zniszczył tą drogę i w tej chwili droga, proszę zobaczyć, jak nowa, jak pięknie się jedzie, elegancko, jak po dywanie. Także e, jesteśmy bardzo zadowoleni. No i wierzę, że już w przyszłym roku liczne grono turystów odwiedzających Mierzeję Wiślaną będą mieli, już nie będzie po prostu tych utrudnień, które były jeszcze w tym roku, bo tak jak pamiętam, takie najgorsze korki, najdłuższe korki, no to od Nowego Dworu Gdańskiego do Krynicy Morskiej, proszę sobie wyobrazić, jechało się cztery godziny. Także w tej chwili już, tak jak mówię, ta droga jest na ukończeniu i z tego, co się orientuję, dwudziestego czwartego bodajże października wszystko ma być już oddane na tip-top do, do użytku. W tej chwili zostały tylko, tak jak mówiłem, pobocza, ewentualnie gdzieś tam położenie bruku, natomiast, natomiast wszystko już jest, wszystko już jest zrobione. Także jesteśmy pra-, prawie już w, właściwie już wjeżdżamy do Sztutowa. Proszę zobaczyć, tutaj też sobota, mimo soboty ludzi bardzo mało i tak jak mówię, turyści, większość, zdecydowana większość turystów już opuściła Mierzeję Wiślaną. No i proszę zobaczyć, tu jeszcze grupki jakieś, ale to tak jak mówię, to już część mieszkańców i, i, i turystów już coraz mniej. Natomiast w miesiącu listopada, w miesiącu już listopadzie praktycznie tu już nie będzie nikogo, aż do, do miesiąca, do miesiąca maja. Także proszę zobaczyć, dojeżdżamy już praktycznie do centrum Sztutowa. Droga pięknie wyremontowana, naprawdę całkiem Całkiem nowa droga i tutaj mamy po prawej stronie Biedronka. Ta Biedronka została oddana w tym roku, zdaje się na, na początku wakacji. W tej chwili w Sztutowie są dwa markety, właśnie ta Biedronka, którą teraz minęliśmy, i po lewej stronie będziemy mieli Market Polo. Ten Market Polo już od kilku ładnych lat działa właśnie w Sztutowie, ale tutaj na tej Mierzei Wiślanej, z tego co się orientuję bardzo, i w Krynicy Morskiej właśnie jest jeden market i właśnie jest to też Market Polo. Proszę zobaczyć te pobocza, one są jeszcze tutaj do, do pracy, do roboty, że tak powiem. I tutaj jeszcze do końca października ponoć mają trwać e, prace związane właśnie z tymi poboczami. Po lewej stronie mamy komisariat policji w Sztutowie. I w tej chwili już będziemy dwie, dwie trzecie Sztutowa, że tak powiem, poza nami i jedziemy powoli, powoli będziemy wyjeżdżali już, już ze Sztutowa. Puste ulice, proszę zobaczyć, szaro, buro, zimno, wiatr wieje. Tak jak mówiłem na początku relacji, trzynaście stopni Celsjusza, to już rzeczywiście taka pogoda bardzo jesienna, no i ten dokuczliwy wiatr jeszcze, który tutaj przeszkadza. Natomiast no, jeszcze zdaję sprawę, że już mamy po wakacjach, po lecie. O, nasze lody są otwarte mimo, mimo, mimo takiej pogody yy, średniej. Yy, ta lodziarnia w Sztutowie cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Ja kiedyś robiłem test na swoim kanale, mam yy, test, yy, może nie test, ale sprawdzaliśmy smaki, jak tutaj w tej lodziarni jest. No i rzeczywiście te lody są bardzo smaczne. Duże gałki, bardzo smaczne, także będąc w Sztutowie zapraszam, może nie to, że zapraszam, ale zachęcam do odwiedzenia tej lodziarni i z pewnością Państwo się nie zawiodą. Tak jak mówiłem, już powoli wyjeżdżamy z Sztutowa. Po prawej stronie mamy liczne takie hotele. To mniej więcej jest to nowe budownictwo, bardzo mocno, dynamicznie Sztutowo się rozbudowuje, także, yy, także tak to wygląda. Ja wyjeżdżając ze Sztutowa będę kończył relację. Tutaj też proszę zobaczyć, cała taka zatoczka autobusowa. To jeszcze wszystko przed naszymi budowlańcami. To wszystko jeszcze, te wszystkie rzeczy jeszcze będą musiały być wybudowane, poprawione. No ale W takim tempie, jak widzę, naprawdę to wygląda bardzo ładnie. Prace tutaj, tak jak mówię, firma Budimex wykonywała i ja uważam, tam gdzie Budimex, tam robota idzie dobrze, także tak to wygląda. Także proszę zobaczyć, koniec Sztutowa, kończę powoli relację z tej przyjażdżki. Jeżeli komuś podobał się film, zapraszam do subskrypcji kanału Dzidek Teraz oraz do załapkowania, zalajkowania, postawienia łapki do góry. Natomiast jeżeli są jakieś wątpliwości, czy, czy cokolwiek Państwo by chcieli się dowiedzieć, a ja oczywiście będę w stanie na te pytanie odpowiedzieć, no to chętnie odpowiem. Natomiast też warto z tego względu, że yy, ktoś, czy mieszkaniec, czy ktoś, kto był w Sztutowie tutaj, też mają, yy, mają ogromną wiedzę na temat tych miejsc, także warto pytać się yy, i, i, i tak to wygląda. Także pozdrawiam serdecznie, życzę miłego weekendu. Dzidek Teraz kłania się. Cześć, trzymajcie się.